Proszę Państwa, przed Państwem wystąpi Krystian Sikora, który nam co?
Zaśpiewam piosenkę.
Zaśpiewa piosenkę. Krystian dostał już piosenkę, mikrofon, przepraszam. Piosenkę też dostał. Powiedz mi, Krystianie, co to będzie za piosenka?
Duch w mieście.
O, powiało grozą. Więc brawa dla Krystiana. Ja natomiast poproszę o przygotowanie się Jakuba Delmaczyńskiego. A przed Państwem Krystian i duch.
Pa, para, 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 pa, pa, para, pa. Przy ulicy w kamienicy ponoć mieszka duch. Ktoś go widział, ktoś go słyszał, bo był gdzieś tam ruch. Był na dachu i w piwnicy, i na wieży przy dzwonnicy. I podobno był widziany, jak za rogiem wszedł do bramy. A gdy księżyc w nocy świeci, taki duch do domu wleci. Potem skrzypi cicho dłoń i od stołu spadnie nowy. Tam gdzieś krzesło się przesunie, albo książka z półki sfrunie. Tu się lampa zakołysze, a długopis sam napisze. Jak wygląda, kto to widział, może tylko ktoś go słyszy. Czy jest gruby, czy jest chudy, czy ma rękawiczne buty. Może chowa się pod szafą, za karpiszem pod kanapą. Może mały jest i niski i się zmieści do walizki.
Żadne duchy mnie nie straszy, żadne strachy nie poważy. Ja niczego się nie boję i na nogach twardo stoję. Takie zjawy to doniosły, to są bajki i wymysły. Takie zjawy to doniosły, to są bajki i wymysły.
Brawa dla Krystiana, brawo!